Drugie miejsce tuż za Sopotem. To wielkie wyróżnienie dla naszego miasta i tą nagrodę dedykuję mieszkańcom, naszym przedsiębiorcom, N G O-som, naszym organizacjom pozarządowym, bo to jest ranking, który bierze wszystkie te czynniki pod uwagę. Jest jednym z najbardziej obiektywnych i chyba najobiektywniejszym od lat rankingiem. Bardzo się cieszę, dziękuję mieszkańcom, bo to tak naprawdę dla nich. Dziękuję też oczywiście wszystkim współpracownikom, bo zespół, który udało się stworzyć w tej kadencji, widać, że działa no świetnie, bo ten ranking to jest ten, który no, podsumowuje całą kadencję, wiele czynników i to nie jest tak, że w jednym roku coś się udało, w drugim mniej. To jest podsumowanie całej kadencji, wielu czynników i tych społecznych, i finansowych, i inwestycyjnych. No i cóż powiedzieć, wypada się cieszyć i y, będzie trudno utrzymać ten poziom, ale będziemy się starać.